Mieczo nas Aneta wie,
O, jest.
ja to sobie tu zrobię. I tu to ja to
Okej, baczcie. No więc zwyczajny dzień w krainie marzeń. Kirby czeka ze swoim miecza. I jest ten motyl. O!
A po co ten motyl?
I nie, za chwilę. No więc nagle przylatuje tu wielki statek! Dabadabidim. Okej, ten statek nie jest w najlepszym stanie. <clears throat> Macie, chodź! Cały żagiel odpadł i nasi bohaterowie zbliżają się do statku. <clears throat> Więc statek wylądował. Niezbyt trudno. To nie było zbyt miękkie lądowanie, ale nasi bohaterowie kontynuują. Skąd ten statek mógł przybyć i kto jest jego właścicielem? Kiedy Hoplon zaczęło o dziwnego kogoś na statku. He? Co się stało? He? Mój statek! Nie, zębatki mocy! Wiosła skrzydła żagieli to piąte? O nie! O, mój statek zniszczony. Musimy pomóc. E? Naprawdę? To ja. Tak. My też pomożemy. Okej, nie na gwiazdę. Ja nie pójdę z nim. Okej, więc części mojego statku są na każdym rogu planety. Najpierw muszę znaleźć wiosła, a są najbliżej. Dobre! I to ja będę na was czekał tu. <clears throat> I nasza podróż się rozpoczyna.
Nie wiedziałem, że żółtego.
Więc nasi... No,
Ty jesteś żółty.
Więc nasi bohaterowie teraz. Albo co to? O, to on zwykle jest żółty. Kirby. Powrót do krainy marzeń. W roku 2011 na Nintendo.